Cześć kochani, witajcie na moim kanale, z tej strony Magda, ale w sumie to już wiecie, to też wiecie. Dobra, dzisiaj znajdujemy się w samym sercu Beskidu Wyspowego przy górze Ogorzała. Ogorzała. Nie będziemy nic pić, będziemy ćwiczyć. cztery minuty treningu, będzie ogień, będzie ogień. Dobra, ja Ci już wszystko tłumaczę. czterdzieści sekund ćwiczenia, dwadzieścia sekund przerwy i będziemy lecieć z tematem. E, kamera może nie jest... Czekajcie, przestawię. Dobra, teraz jest prosto. Będziemy robić ćwiczenia, czterdzieści sekund ćwiczenia, dwadzieścia sekund przerwy. Zaczynam od pierwszego ćwiczenia. Musiałam jeszcze raz nagrać. Wyłączyłam sobie dźwięk. Nie słyszałam, że już koniec i robiłam. Dobra, lecisz. I podpór, ręka do barku, druga tak samo. Jest ciężko, ja robię na drodze. Mam nadzieję, że nikt tutaj nie będzie szedł. I sobie pomyślał, co to za pajac skacze na środku drogi. A to nie ma innych miejsc do ćwiczeń? A są, ale trzeba wszędzie robić. Jedziesz. Dawaj, mocno. Ja nie mogę, te kamienie to tak bolą, ale co to za wymówka, kamienie bolą. <laughs> Lecimy. Dawaj, dawaj, mocno. Jest, jedziemy, jedziemy. Jest, ja się już tnę. Ja się już tnę. I mocno, ręka do barku, skaczemy mocno. Jedziesz z tematem, jedziesz. Raz, dwa. Nie, sama nie wiem, jakie będą ćwiczenia. Sama nie wiem. Jeszcze raz. Dobra, dwadzieścia sekund przerwy. Te kamienie bolą. Co następnego mamy? Taki monster walk. Więc chodzi do przysiadu, ale to za chwilę. Muchy. Muchy tutaj też są. Dodatkowy ruch, jak ja odganiam. <laughs> Dobra. Chwila, chwila. Nie odchodź. Jedziemy. Przysiad i mocno idziemy w bok. Trzy. I w bok. Raz, dwa, trzy. Mocno. Raz, dwa, trzy. Ja sama wymyślam. Sama sobie wymyślam teraz, bo sama nie wiedziałam, że będę robić taki trening, a sobie myślę, nie, podzielę się z tobą. Jedziesz mocno na nogach. Ja tutaj mocno czuję uda, czuję pośladki, więc to, co mam czuć, i jedziemy. Mocno. Raz, dwa, trzy. Jedziemy. I raz. Mocno na nogach. Jeszcze jeden. Dobra. Mamy to. Do następnego. Wezmę sobie teraz plecak. Plecak. Brzuch, brzuch będziemy robić. Widzisz, ja się bardzo zatrzymam. Ja o tym wiem. Ale wiem też o tym, że dasz radę. Dobra? Podpór. I przechodzimy na łokcie. Dobrze. I przechodzi na łokcie. To oczywiście się gdzieś już tam pojawiło, ale jest mocne. Wzmacniamy, palimy i jedziemy w górę. I mocno. Dobrze. Jedziesz. Dobrze. Jeszcze tylko dwa ćwiczenia, ale jedziemy. Schodzimy, schodzimy. Się rozgadam.
Dobrze. <laughs> Schodzimy, schodzimy i idziemy w górę. piętnaście sekund. Mamy coś użarło w nogę. To nie jest ważne. dziesięć sekund ćwiczenia. Jedziesz. Tak, mocno. Dobrze. trzy sekundy. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Mamy to. To na bok. Trzecie ćwiczenie. Co by tutaj wymyślić? Wiem. Chodź na spalanie. Później mi powiesz, że mało kalorii spaliłaś. Potańczymy, spalimy. Już ci tłumaczę, co będziemy robić. Ale sobie chwilę odpocznij. Chwilę sobie odpocznij, ja też sobie odpocznę. Klaszczemy pod kolanami. Mocno, mocno. Spalamy, spalamy, spalamy. No i co? Idziesz sobie tak po górach. Patrzysz na środku drogi. Stoi jakiś pajac. Klaszcze pod kolanami, ale spala kalorie. Jakbym takiego pajaca zobaczyła, to bym sobie z nim trening zrobiła. Albo bym przybiła pionę. Jedziesz, piętnaście sekund. Mocno, klaszczemy, klaszczemy, klaszczemy. Jedziemy, jedziemy. dziesięć sekund. Ło. Czekaj, to już jest czwarte ćwiczenie. Czyli mamy to. Pomyliłam się. Pomyliłam się, ale to na twoją korzyść, bo wydawało ci się, że szybciej to zrobiliśmy. Dobra, tyle. Taki trening. Jak zawsze się musiałam pomylić, ale nic nie szkodzi. Zrobione. Dzięki ci wielkie. Popatrz, co tam się dzieje z tyłu. No i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!